Dzisiejsze działania, które zostały przeprowadzone na terenie działania naszej komendy, polegały na upozorowaniu wypadku, do którego doszło na przejściu dla pieszych, gdzie matka przechodząca z dziecką została potrącona przez przejeżdżający samochód. Poza tym samochód, który potrącił dziecko, wpadł w przydrożny słup, wcześniej potrącając jeszcze mężczyznę, który na tym przejściu przechodził.
Wariat jakiś pijany jechał! Jasieńku! Oddychaj, proszę cię! Jaś! Wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Proszę pana, wszystko dobrze? Jasiu!
Takie działania zostały przeprowadzone w formie działań edukacyjno-profilaktycznych po to, aby wypracować nasz system współpracy między naszymi służbami, ale bardziej takim znaczącym czynnikiem miał mieć tutaj cel odbioru społecznego. Miało tutaj dać, całe to zdarzenie miało dać do myślenia ludziom stojącym, obserwującym całą istotę tej sprawy. Warto być ostrożnym, ostrożnie poruszać się po jezdni, dbać o życie swoje i innych. Czego się to jeszcze mogliśmy nauczyć? Chociażby sam sposób opieki ludzi, którzy obserwują, którzy chcą na siłę wejść na teren miejsca zdarzenia. Takie ćwiczenia na pewno też uczą i naszych zachowań. Skutkiem dzisiejszego wypadku są dwie osoby, przepraszam, dwie osoby ranne, dziecko i osoba dorosła. Jedna osoba niestety zmarła na miejscu zdarzenia.
Proszę powiedzieć, jakie służby dzisiaj tutaj brały udział?
W dzisiejszym zdarzeniu zaangażowaliśmy służby Straży Pożarnej, Policji, jak również służby załogi karetki pogotowia. Same przygotowania rozpoczęły się już około miesiąc temu. Było to związane z uzyskaniem wszelkiego rodzaju pozwoleń, uzgodnień, z współdziałaniem chociażby naszych służb. Odbywały się spotkania robocze. Efektem tych spotkań były dzisiejsze działania. Moje nazwisko Grobelski Andrzej, komisarz, zastępca naczelnika Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Turku.
Panowie, jaka sytuacja?